Cześć, z tej strony Kamil, wtorek, osiemnasta, kolejna kryptowiedza przed nami, tym razem specjalna Q and A, go! Jakiś czas temu na moim Instagramie wrzuciłem post i napisałem, jakiś czas temu, to już było naprawdę jakiś, jakiś czas temu, niestety kilka spraw po prostu przedłużyło cały ten okres, okres do momentu nagrania. Wrzuciłem post, w którym poinformowałem o tym, że zamierzam zrobić Q and A. Przede wszystkim zapraszam Was na mój Instagram, link znajdziecie też w opisie. I pojawiło się mnóstwo pytań, więc w dzisiejszej kryptowiedzy chciałbym zrobić, odpowiedzieć na te pytania, które się pojawiły, zrobić małe Q and A. A jeżeli nie zdążę, no to po prostu podzielimy to na dwie części. No to co, żeby nie przedłużać, rozpoczynamy najpierw ogłoszenia, a później już konkrety. Go! Zanim zaczniemy, trzy ogłoszenia. Pierwsza sprawa, grupa telegramowa, na którą Was serdecznie zapraszam, link w opisach pod każdym filmem. Druga sprawa, czyli e-book ze strony kamil jarzombek kropka p l. Ściągacie go automatycznie, zapisujecie się. Newsletter, który zawsze w niedzielę o osiemnastej trafia na Wasze skrzynki. I trzecia sprawa, czyli giełdy, na które gram. Zawsze linki znajdziecie w opisie. Więc to tyle i zapraszam do oglądania, zapraszam do konkretów. Żeby nie przedłużać, od razu przechodzimy konkretnie. Pierwsze pytanie, czy posiadasz jakieś tokeny z ekosystemu Cosmos? Tak, posiadam tokeny z ekosystemu Cosmos, muszę się teraz kupić, no na pewno TerraMoney, na pewno ThorChain, sam Atom, e, też, też oczywiście posiadam. E, I czy coś jeszcze? Chciałem kupić jeszcze Persistence X P R T, ale jeszcze tego nie zrobiłem, więc po prostu zastanawiam się nad tym coinem. Mam go gdzieś tam, w, że tak powiem, na radarze, będę, będę go na pewno obserwować. Więc to tyle, jeżeli chodzi o coiny, które posiadam z ekosystemu Cosmos. A o tym, dlaczego je posiadam, no to myślę, że to są coiny, które pojawiły się już kilka odcinków było tutaj nagranych, związanych właśnie z tymi coinami, więc moją motywację pewnie znacie. Czy uważasz, że hossa to dopiero początek wielkiego przełomu w świecie krypto? Ja uważam przede wszystkim, że za dużo wagę, za duża waga jest skupiona na tym, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jest hossa, czy bessa, kiedy hossa się skończy, kiedy bessa, a za mało jest takiego skupienia się nad tym faktycznym, co się dzieje w tym momencie już na rynku krypto, jakich, do jakich dochodzi sytuacji, co jest innowacją, co nie i tak dalej, i tak dalej. Ja uważam, że ten przełom, jeżeli chodzi o rynek krypto, będzie po prostu ciągle mocno się rozwijał i on przyspiesza wręcz wykładniczo. W tej hossie dwa tysiące siedemnastym roku, gdy wszystko było optymistyczne, wszystko dobrze szło w górę i tak dalej, i tak dalej, no to Mieliśmy znacznie mniej deweloperów, znacznie mniej innowacji niż podczas Bessy, podczas dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Więc uważam, że takie najfajniejsze, najciekawsze rzeczy dzieją się po prostu, nieważne czy to hossa, czy bessa, ten rynek rozwija się. Oczywiście jak jest hossa, to więcej jest kasy, więc bardziej te ciekawe projekty mają znacznie większe możliwości, ale też przez to, że jest dużo kasy, to finansuje się gówna, to trzeba otwarcie powiedzieć, finansuje się gówna, projekty, które nie mają żadnego po prostu znaczenia, więc i Bessa, i Hossa ma jakieś takie swoje zasady. Bessa jest znowu takim miejscem, w którym te słabe projekty się nie finansują, bo są za słabe, a te lepsze zbierają mniejsze finansowanie. Więc ja uważam, że jeżeli chodzi o tą hossę, no to jest na pewno przełomowa, ponieważ otwieramy się na mainstream. Jest N F T, jest DeFi, który płaci więcej niż w banku i tak dalej, więc jest mnóstwo takiej wartości dla ludzi, którzy nie są związani z tym rynkiem na co dzień. Według mnie taka innowacja po prostu będzie się rozwijała, nieważne czy jest hossa, czy bessa, to będzie się po prostu działo. I na to chcę zwrócić Waszą uwagę. Ja uważam, że największe i pod względem finansowym, i pod względem takiego rozwoju właśnie um, okazje będą na tym rynku krypto, na tym rynku blockchain, krypto, e, DeFi, nie DeFi, N F T, jakieś różne pomysły. Tu jest naprawdę jeszcze mnóstwo, mnóstwo okazji do, do jakby znalezienia, mnóstwo różnych możliwości biznesowych do rozpoczęcia. Więc na to chciałbym mocno zwrócić uwagę. Kolejne pytanie, temat E T H i B N B w kontekście opłat, wzrostów i może zmieniającego się trendu. Ja nie uważam, że to jest zmieniający się trend, nie potrafię powiedzieć żadnej takiej bardzo um, legitnej, takiej, może legitnej nie, to złe słowo, ale takiej bardzo poważnej aplikacji DeFi'owej związanej z B S C, z, B, z Binance Smart Chain. Większość tych aplikacji z Binance Smart Chain e, służy tylko i wyłącznie do tego, żeby kupić jakiś nowy token z jakiegoś nie wiadomo jakiego tworu, szybki e, gdzieś, e, szybkie zarabianie, jakieś skamy, powstają duże, jakieś różne kopie tego, co jest na Ethereum. Nie widzę tam w tym momencie wartości. I jest ona bardzo, bardzo mała. I oczywiście B S C się rozwija, bo jest tanie, można spekulować, ale zwróćcie uwagę, że tam na samym końcu polega to na tym, że kupujesz jakiegoś coina tylko po to, żeby go drożej sprzedać i później przesyłasz swoje, swoje rzeczy na Binance, przerzucasz je na, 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 na Ethereum. No i tak naprawdę jakby nie widzę tutaj takiego realnego zastosowania. Może to się zmieni. Nie uważam, że poważne rzeczy będą się tworzyć w oparciu o Binance Smart Chain, ponieważ Binance Smart Chain jest, nie jest bezpiecznym łańcuchem, bardziej jest taką taką chmurą dwa zero albo chmurą jeden kropka pięć niż faktycznym blockchainem, więc zawsze ja to mówię, prawdziwa użyteczność, prawdziwe bezpieczeństwo jest zbudowane na Ethereum i tam będą po-, pojawiać się naprawdę fajne aplikacje. B S C to jest chwilowy trend, tam się gra, tam się spekuluje, tam się szybko traduje i tak dalej, i tak dalej, ale nie uważam, że będzie to, będzie to łańcuch związany z czymś poważnym. Raczej uważam, że to jest taki tr-, tron na sterydach, któremu się mocniej po prostu udało. Więc to jeżeli chodzi tyle. Kolejne pytanie. Czy będziesz ogr-, czy będziesz nagrywał odcinki po tym cyklu? Po prostu chodzi o to, czy w Bessie by nagrywał. I ta, i tak jak mówię, ja, to znaczy tak jak mówiłem do tej pory, ja uważam, że w tej Bessie, jak już Bessa przyjdzie, to znowu jeszcze jakby chciałbym jeszcze mocniej znowu wejść w ten rynek, bo będzie mnóstwo różnych okazji. W tym momencie, jak wejdziemy sobie na CoinMarketCap i przejrzymy te projekty, to już dochodzi do tego, że rosną po prostu projekty całkowicie, no całkowicie, które nie potrafię zrozumieć, nie potrafię zrozumieć fundamentów. Dlaczego dany projekt jest wyceniany na kilka miliardów? Nie potrafię odpowiedzieć racjonalnie. A zadaję sobie bardzo proste pytanie, czy token ma znaczenie, czy to już działa, czy ktoś z tego korzysta. I powiem Wam szczerze, jesteśmy już w ogromnej, ogromnej bańce. Nie wiadomo, kiedy ona się skończy, nie wiadomo, kiedy pęknie, ale chcę Wam zwrócić uwagę na to, że potencjalnie w tym, w tym momencie dochodzi już do abstrakcyjnych różnych sytuacji i ta abstrakcja prędzej czy później się skończy grubym krachem i zweryfikowaniem rynku, ponieważ nie może by dochodzić do sytuacji, w której coś jest wyceniany, token jest wyceniany na kilka miliardów, a ten token nie ma żadnego, kompletnie żadnego znaczenia. Więc no, będzie się dużo działo pewnie i bo zawsze z każdym pytaniem się rozgazuję, rozgaduję, ale chodzi mi o to, że chciałbym bardzo mocno nagrywać w Bessie i to wtedy będę szukać różnych ciekawych wejść w inwestycje, bo w tym momencie widzę to, że jest już bardzo, bardzo drogo i wręcz abstrakcyjnie drogo w niektórych przypadkach, a ja nie lubię takich sytuacji. E, więc to tyle. W Bessie chciałbym się skupić mocno na wyszukiwaniu nowych trendów. Całe DeFi powstało w Bessie, więc będzie mnóstwo, mnóstwo okazji. Co najczęściej powoduje upadek kryptowaluty? Brak płynności, czyli usunięcie z jakichś giełd. Substratum jest na przykład super, super takim przykładem tutaj. Projekt, który miał ogromny hype, ogromne nakręcanie się ludzi, usunęli go z Binance, później team popełnił różne problemy i Substratum całkowicie straciło na znaczeniu, więc brak płynności, jakiś duży hack, czyli takie na przykład jak z Piklem było, Plik oberwał bardzo dużym hakiem, nie pozbierał już się potem, cena po prostu stoi w miejscu, ludzie już tracili zaufanie do tego protokołu, więc takie różne rzeczy, których są, nie da się trochę przewidzieć. Ja najwięcej pieniędzy straciłem na tym, że inwestowałem w kryptowaluty, które straciły płynność, więc na to trzeba według mnie uważać i to doprowadza do tego, że kryptowaluta staje się całkowicie bezwartościowa. Ósemka, w jaki sposób wyszukujesz nowe tokeny, perełki i tak dalej, ile procent w nie wkładam?
I to jest temat bardzo rozległy, to jest temat, który omawiałem e, oczywiście w produkcie O krok przed rynkiem, tutaj logo. Nie da się odpowiedzieć bardzo szybko na to pytanie. Uważam, że, że jest bardzo złożone z różnych rzeczy, ale przede wszystkim zwracam uwagę na inflację. Ta inflacja niestety w bardzo dużej ilości projektów zabija naszą inwestycję. Jeżeli jest, znajduję projekt dosyć ciekawy, z fajnym teamem i widzę, że inflacja jest zablokowana na, no, na kilkanaście miesięcy, na rok albo półtorej, dla mnie to jest super informacja i to jest taka bardzo, bardzo ważna, ważna rzecz. Generalnie uważam, że warto sobie zawsze zadawać pytanie, jeżeli w tym momencie wchodzę w daną kryptowalutę, to ile osób jakby kupiło ją przede mną? Czyli dlaczego sobie odpowiadam na to pytanie? Dlatego, że wtedy znam perspektywy, możliwości do zrzutu na mnie ich po prostu zysku. I jeżeli widzę, że na przykład wchodzę razy dwa, razy trzy, razy cztery cena, która była jeszcze kilka tygodni temu, to dla mnie to jest taka informacja no bardzo, bardzo, e, która powoduje, że mm, staję się ostrożny, która powoduje, że jednak, e, że jednak nie ryzykuję tak dużo, wchodzę delikatnie, a jeżeli coś naprawdę dobrze, dobre, albo w ogóle rezygnuję całkowicie i nie kupuję, dlatego że ja lubię mieć komfort tego, że wchodzę w dobrej cenie, tak, prawie tak dobrej jak, jak kupowanie na dołku lub prawie lub po prostu kilkanaście, kilkadziesiąt procent wyżej niż minimum, na którym ktoś kupił. Dlatego, że uważam, że w momencie, w którym jak ktoś już zarobi dwieście trzysta procent, no to ma motywację do tego, żeby to zrzucić na nas, więc pojawia się ogromna, ogromna podaż, która może zabić moją inwestycję. Tutaj jest mnóstwo takich czynników, jest dostęp do płynności, jest, są, jest cały team, czyli taka analiza fundamentalna, jest to, co się dzieje na Etherscanie, no mnóstwo tych rzeczy po prostu jest, składa się na jedno, na samym końcu na to, czy kupuję, czy nie. Który z ekosystemów krypto wydaje Ci się w tym momencie najmocniejszy lub ma największą szansę stać się trwałym elementem systemu finansowego, a nie tylko chwilowym trendem? Uważam, że jest kilka takich projektów, no przede wszystkim Ethereum, no tam powstaje najwięcej takich różnych innowacji. Jest taki główny łańcuch, Polkadot też coraz lepiej, Kusama też fajnie się rozwija, Cosmos, Terramani. Jest naprawdę coraz więcej tych takich fajnych podejść do, do tego rynku, więc no na pewno, na pewno warto, warto to mieć tutaj na uwadze te, te, o których wspomniałem. Jest też dużo spekulacji, czyli jest oczywiście Binance Smart Chain, jest, jest cały, cały Tron, to też spekulacja według mnie, jest Jest Solana, które, na której też mało coś jeszcze się zbudowało, a już jest też jakoś mocno wypompowana w ogóle. Jest bardzo dużo takich różnych ekosystemów, które są wysoko, według mnie powinno być niżej, no ale rosną dlatego, że mają hype. Czy inwestowanie małymi kwotami sto dwieście złotych ma sens? Tak, ma sens, ale w jaki sposób? W taki sposób, że wyznaczacie sobie kryptowaluty, które kupujecie i co miesiąc, co miesiąc kupujecie te kryptowaluty. Nie patrzycie na cenę, chwilowe wahania i tak dalej, nic. Po prostu kupujecie co miesiąc, co miesiąc, co miesiąc, co miesiąc, co miesiąc. Czego to jest wartościowe? Dlatego, że odcinacie się całkowicie od emocji. Macie jeden cel, wiecie dokładnie kiedy kupować, jest to kwota, która was nie zabija, a budujecie sobie naprawdę fajne, długoterminowe, długoterminowe portfolio, które ma po prostu sens, którym to, co robicie, działa długoterminowo. To dlaczego to nie wychodzi, to większość osób rezygnuje lub większość osób panikuje, gdy nagle coś zaczyna spadać, zamiast dokupować. Trzymać się jednej zasady. Zawsze co miesiąc pierwszego kupuję za sto dwieście złotych i kupuję, kupuję, kupuję. To naprawdę robi ogromną, ogromną dźwignię na tym rynku kryptowalut, tylko większość osób nie ma po prostu tej takiej zawziętości, takiej mm, trzymania się zasad i tak dalej. Dlatego to jest proste, ale cholernie trudne do wykonania. Ostatnie pytanie w tej części. Czy przerażają Cię opłaty transakcyjne, szczególnie na Ethereum? Osobiście mnie nie przerażają, bo jak robię jakieś transakcje, no to robię na większe kwoty gdzieś tam, więc gdzieś ta prowizja transakcyjna się gubi, ale uważam, że jest to bardzo duża przeszkoda przed dalszym rozwojem Ethereum. Widzę pewne, na horyzoncie widzę pewne rozwiązania, które mogą przyspieszyć cały rozwój, mogą sprawić, że Ethereum stanie się szybsze, tańsze, ale to wymaga czasu. Bezpieczeństwo w Ethereum przede wszystkim, a później cykliczne zmiany. I to jest istota tego. Nie może być tak, że bezpieczeństwo to olać, to nie musi być bezpiecznie, ale ważne, żeby transakcje na sekundę były jak najszybsze. Nie, polega to na tym, że bezpieczeństwo, a później możemy budować inne rozwiązania, które sprawią, wyskalują to Ethereum. No i wydaje mi się, że w najbliższych sześciu, siedmiu miesiącach, z tego co kojarzę, wejdzie dużo rozwiązań różnych, które ułatwią i sprawią, że Ethereum stanie się coraz szybsze, tańsze i bardziej po prostu takie mobilne. Wydaje mi się, że jeżeli nic złego się nie stanie, to po prostu zobaczymy pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, zobaczymy, że Ethereum może działać szybko, może działać tanio i drugie warstwy będą bardzo mocno się rozwijać. To tyle, jeżeli chodzi o opłaty transakcyjne. Mam, mam e, świadomość tego, że w tym momencie może to być, e, gdy, gdy tak sobie pomyślę o tym, jak ja bym zaczynał, jak zaczynałem wtedy, te kilka lat temu, z kapitałem, który miałem wtedy i miałbym płacić po sto dolarów na przykład za transakcję, no to to jest chore. To w ogóle Nie dziwię się, że ludzie przeskakują na Binance Smart Chain. To jest, to jest całkowicie normalne. Ale uważam, że wraz z rozwojem to Ethereum wyskaluje się i będzie po prostu użyteczne i proste. To tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część Q and A. E, nagramy sobie też drugą część za jakiś czas. Pamiętajcie, że to jest Q and A związany z moim kontem na Instagramie, z postem, e, więc jeżeli jeszcze Was tam nie ma, zapraszam Was serdecznie. A teraz do zobaczenia w piątek w Krypto Prasówce. Trzymajcie się, cześć!